Namaste, Black and White Yoga, blogspot.com. Yoga na mocny brzuch. Usiądź na piętach. Odłóż gdzieś z boku klocek. Zamknij oczy, złącz kciuki i palce wskazujące. Wierzch każdej dłoni na kolanie. Przyłącz się na głęboki oddech przez nos. Wdech nosem rozszerza klatkę piersiową. Długi wydech nosem, opuść podbródek w dół, odsuń barki od uszu, wciągnij pępek, zaciśnij mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. Głęboki wdech, żebra rozchodzą się na boki. Długi wydech, wciągaj brzuch, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, aktywujesz mięśnie dna miednicy. Głęboki wdech nosem. Z wydechem otwórz oczy, złącz dłonie, wciągnij brzuch, spójrz przed siebie. Wdech ramiona w górę, przeciągamy się ramionami nad głowę. I wydech, przyciągnij się ramionami do przodu, rozciągnij plecy. I wdech w pozycji barki w dół od uszu. I wydech, wciągnij brzuch, klęk podparty, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, na szerokość bioder, palce stóp na macie. Z wdechem krowa. Z wydechem kot od podwinięcia kości ogonowej, zaokrąglone plecy od dołu w górę, wdech krowa, kość ogonowa w górę, zapadamy się w lędźwiach, luźne barki. I wydech kot, podwiń kość ogonową, zaokrąglaj plecy od dołu do góry. I wdech krowa, zapadamy się w lędźwiach, luźne barki. I z wydechem kot, podwiń kość ogonową, uwaga, grzbiety stóp na matę. Schodzimy pośladkami w dół, zaczynamy krążenia z tułowiem. Wdech, idziemy tułowiem na lewo i do przodu i wydech. Tułów na prawo i nad pięty, głęboki wdech, kółka w Twoim własnym wygodnym zakresie, długi wydech, rozgrzej tułów bez strzelania w stawach. Wdech i wydech, miękkie ruchy. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Uwaga, zmieniamy kierunek kółek. Wdech, prawa strona do przodu. I wydech, lewa strona i nad pięty. Głęboki wdech. I wydech. Głęboki wdech.
I wydech. Wykonuj kółka powoli w Twoim własnym tempie. Koncentruj się na płynnym ruchu w stawach. Poczuj gorąco w tułowiu, w barkach, w biodrach. Przyjemne rozgrzanie. I jeszcze jeden wdech. I wydech, powrót nad pięty. Usiądź na piętach, weź wdech, pociągnij ramionami do przodu, rozciągnij plecy. I z wydechem wciągnij mocniej brzuch, podwiń kość ogonową, wyjdź w górę, przenieś dłonie za pośladki, skieruj palcami w dół do bioder, z wydechem rozciągnij klatkę piersiową. I wydech, wciągaj brzuch. Wdech, możesz pokołysać się na boki, jeśli chcesz. I wydech lub zostać nieruchomo. I jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem wciągnij brzuch, wróć do pozycji dziecka. Przeciągamy się ramionami do przodu. Z wdechem klęk podparty, kręgosłup neutralnie, podwiń palce stóp. I wydech, pies z głową w dół, mocno odepchnij się od dłoni. Z wdechem przejdź do przodu, stopy na szerokość bioder. Wydech, skłon. I z wdechem ugnij kolana, wróć do deseczki, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. Z wydechem czaturanga albo kolana biodra, opuszczamy tułów do maty. Wdech kobra, sama klatka w górę albo pies z głową w górę. Do wyboru. I wydech, pies z głową w dół. Mocno odepchnij się od dłoni. I z wdechem przejdź do przodu, stopy na szerokość bioder. I wydech, skłon. I wdech, ugnij kolana, wracamy do deseczki, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową mocno i z wydechem czaturanga lub kolana biodra. Wdech, kobra albo pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. I z wdechem przejdź do przodu maty, stopy na szerokość bioder. Z wydechem skłon. Wdech, ugnij kolana, przejdź do deseczki, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. I wydech, czaturanga, kolana, biodra do wyboru, z wdechem kobra albo pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. I z wdechem przejdź do przodu maty, stopy szerzej niż biodra. Z wydechem skłon, Uttanasana, zmiękcz lekko kolana. Wdech, chwyć dłonią za dłoń, przeciągnij się, głowa ciężko, oddalaj barki od uszu. I wydech, zmień ustawienie dłoni, przesuń ostatni mały palec o jeden palec w górę. I wdech, przeciągnij się ramionami w górę, oddalaj barki od uszu.
I wydech, wciągnij brzuch, rozplącz ramiona, zacznij schodzić do malasany, stopy szeroko. Schodzimy sobie pośladkami między pięty. Jeżeli już czujesz, że pięty odrywają się od maty, przenieś dłonie za plecy. Uwaga, nawet jeżeli są teraz stabilne, przenosimy sobie wszyscy dłonie za plecy, siadamy na macie, bierzemy klocek Navasana. Klocek w dłoniach, złącz nogi, wciągnij brzuch. Mostek do przodu, barki w dół od uszu, złap równowagę na kości ogonowej, unieś nogi w górę, tak żeby twoje łydki były równoległe do maty. Z wdechem wypychaj mostek w górę do ud, ale oddalaj barki od uszu, długa szyja, podbródek do mostka. Z wydechem mocniej wciągaj brzuch, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, aktywne mięśnie dna miednicy, doklejaj łopatki do pleców. I wdech, pełna równowaga. Mostek do przodu, ale barki w dół. I wydech, wciągaj brzuch, doklejaj łopatki do pleców, długa szyja, trzymamy pozycję. I jeszcze jeden głęboki wdech, pełna koncentracja. I z wydechem na mocnym brzuchu, wciągniętym pępku, odchyl się mocniej w tył, proste plecy, klocek przechodzi nam przed klatkę piersiową. Weź wdech, wyrównaj kolana, wyrównaj biodra. Wydech, wciągnij brzuch, skręć się w prawą stronę. Mocno zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy, rotuj w talii. I z wydechem centrum. Spokojny, powolny wdech. I wydech, wciągnij brzuch, skręć się w lewą stronę, zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy, mula banda aktywna. I wdech centrum. I wydech, wciągnij brzuch, rotacja w prawą stronę, biodra nieruchome. I wdech centrum. Powolny, długi wdech, aktywne bandy. Wydech, wciągnij brzuch, zaciśnij mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy, rotuj w talii. I wdech centrum. Powolutku, z wydechem wciągnij brzuch, skręt w prawą stronę. Zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy, rotacja w talii. I wdech centrum. Proste plecy, nie zaokrąglaj lędźwi odcinka piersiowego. Wydech, wciągnij brzuch, rotacja w lewą stronę, zaciskaj mięśnie dna miednicy, mięśnie krocza, rotacja w talii. I z wdechem centrum wychodzimy od razu ramionami nad głowę, opuść barki w dół. Wydech, wciągnij pępek, utrzymaj równowagę. Weź głęboki wdech, zbliż do siebie guzy kulszowe, zaciskamy mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. I z wydechem spróbuj opuścić prawą piętę na matę. Trzymamy nawasany, klocek nad głową i z wdechem wracamy prawą stopą do lewej, łap równowagę, mostek w górę, barki w dół. Wydech, wciągnij brzuch. Próbujemy opuścić lewą piętę na matę, jak najmniej ruszamy biodrami. I z wdechem lewa stopa do prawej. I wydech, skieruj ramiona Przed siebie z klockiem, odchyl się bardziej w tył. Wdech, mostek do góry. Oddal barki od uszu, doklejaj łopatki do pleców. I wydech, wciągnij brzuch, spróbuj opuścić i wyprostować prawą nogę, lecz nie dotykaj jej piętą do maty. Mocny brzuch, podwiń lekko kość ogonową i z wdechem wracamy sobie prawą nogą do lewej. I wydech, wciągnij brzuch, spróbuj opuścić lewą nogę, lecz nie dotykaj jej piętą do maty. Podwijamy kość ogonową, trzymamy pozycję, nie kładziemy się na macie plecami. I wdech, wyjdź lewą nogą w górę. Uwaga, wyjdź nieco wyżej mostkiem. Z wydechem wciągnij brzuch, z prostymi ramionami skręć się w prawą stronę. Rotacja w talii, barki w dół od uszu. I wdech, wróć ramionami do centrum, klocek nad głową. I wydech, wciągnij brzuch, z prostymi ramionami skręć się w lewą stronę. Proste plecy, zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy, rotacja w talii. I wdech, centrum. Wychodzimy wyżej mostkiem, klatką piersiową. Barki w dół od uszu. I wydech, wciągnij brzuch. Proste ramiona na prawo, rotacja w prawą stronę w talii. Mocny brzuch. I wdech, centrum. Unieś ramiona z klockiem nad głowę, barki w dół. I wydech, wciągnij brzuch. Skręt w lewą stronę, proste ramiona z klockiem przenosimy. Rotacja w talii. I wdech, centrum. Unieś ramiona wysoko. Mocny brzuch. Uwaga. Z wydechem odstawiamy klocek na matę. Chwytamy się pod udami. Wyrównujemy pozycję. Podciągamy mostek do przodu. Zasysamy pępek do kręgosłupa. Zaciśnij mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. Z wdechem wyprostuj prawą nogę, przenieś lewą dłoń na zewnętrzną stronę prawej nogi albo chwyć prawą nogę za zewnętrzną krawędź. Na wydechu, prostując prawą nogę, przenieś prawe ramię za plecy, nie opuszczaj prawej dłoni na matę, wyprostuj lewą nogę w dół do maty. I wdech w pozycji, trzymaj równowagę, zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. I wydech, wciągaj brzuch, pełna koncentracja, proste plecy, prosta prawa noga. I wdech w pozycji, aktywna mula bandha, wciągaj brzuch. I wydech, pełna koncentracja, wciągaj pępek mocniej. I jeszcze jeden głęboki wdech w pozycji, oddalaj barki od uszu. I z wydechem wciągnij brzuch, ugnij prawe kolano, ugnij lewe, wróć do nawasany, ramiona równolegle do maty, trzymamy równowagę. Uwaga! Z wdechem znowu prostujemy sobie lewą nogę, chwytamy prawą dłonią po zewnętrznej stronie lewej nogi na dowolnej wysokości albo za zewnętrzną krawędź lewej stopy. I z wydechem wciągając brzuch, przenieś lewe ramię za plecy, nie odkładaj lewej dłoni na matę, opuść prawą nogę w dół, prostuj lewą nogę. I wdech w pozycji. Trzymaj równowagę, pełna koncentracja. I wydech, wciągaj brzuch, zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy pracują tam.
I wdech w pozycji. Prosta lewa noga, nie odkładamy prawej na matę ani lewej dłoni. I wydech. Wciągaj brzuch, zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. Wciągaj pępek. I jeszcze jeden wdech w pozycji. Barki w dół od uszu, nie podciągaj ich, trzymaj równowagę. I wydech. Wciągnij brzuch. Powoli ugnij lewe kolano, prawe. Wracamy sobie do nawasany. Łydki równolegle do maty. I z wdechem ramiona w górę, barki w dół od uszu. Uwaga, z wydechem skrzyżuj kostki, chwyć się pod piszczelami. Przygotowanie do garba pindasany. Pozycja pierwsza. Chwytamy pod piszczelami. Jeżeli tutaj już czujesz duże wyzwanie, zostań w tym wariancie, ale możesz również podłożyć sobie zgięcia łokci pod kolana i pod łydki. Widzisz? Skrzyżuj wtedy kostki. Wariant drugi. Łączymy dłonie albo zostawiamy je spokojnie rozłączone. Zostajemy w pozycji. Trzymaj cały czas równowagę. Z wdechem podciągaj się mocno pod łydkami, doklejaj łopatki do pleców, mostek w górę. Na wydechu zasysaj pępek, zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy i oddalaj barki w dół od uszu, długa szyja, podbródek do mostka. I głęboki wdech. Spróbuj zbliżać do siebie guzy kulszowe, uaktywnić mięśnie dna miednicy. I długi wydech, wciągaj brzuch, pełna koncentracja, doklejaj łopatki do pleców. I głęboki wdech. Przyciągaj się mocno pod łydkami, doklejaj łopatki do pleców, mostek w górę. I długi wydech, wciągaj brzuch. Zbliżaj do siebie guzy kulszowe, aktywuj mięśnie dna miednicy. I głęboki wdech. Oddalaj barki od uszu, podciągaj się do przodu pod łydkami. I długi wydech. Wciągaj brzuch, aktywuj mięśnie dna miednicy. Uwaga, zostań ze skrzyżowanymi kostkami. Jeszcze jeden wdech, ramiona w górę. Próbujemy trzymać równowagę. Barki w dół od uszu, łopatki do pleców. I wydech, wciągaj brzuch. Zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. Uwaga, z kolejnym wdechem zmieniamy splot kostek, chwyt pod piszczelami, jeżeli robiłeś ten wariant, albo znowu podkładamy sobie zgięcia łokci pod łydki. I wdech w pozycji, podciągnij się pod łydkami, mostek w górę, barki w dół od uszu, łopatki do pleców. I długi wydech, wciągnij brzuch, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, pracuj mięśniami dna miednicy.
Głęboki wdech. Podciągaj się pod łydkami, opuszczaj barki od uszu, doklejaj łopatki do pleców. I długi wydech, wciągaj brzuch, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, zaciskaj mięśnie dna miednicy, mięśnie krocza. Głęboki wdech. Podciągaj się pod łydkami, aktywne plecy, barki w dół, aktywne łopatki. Długi wydech, wciągaj brzuch, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, aktywne mięśnie dna miednicy. Głęboki wdech, podciągaj się pod łydkami, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, aktywne mięśnie dna miednicy. I długi wydech, wciągaj brzuch, pępek do kręgosłupa. Uwaga, uwalniamy ramiona spod nóg z wdechem. Unieś ramiona w górę, zostaw skrzyżowane kostki, doklej od razu łopatki do pleców, wytrzymaj. I wydech, wciągnij brzuch. Aktywny pępek, przechodzimy do Purvottanasany. Rozplączcie nogi, jeśli nie macie klocka w pobliżu, odłóżcie już stopy na matę, ale jeżeli klocek jest w zasięgu dłoni, to bez odkładania stóp na matę sięgamy po klocek i wkładamy go sobie w poprzek, w ten sposób 10 cm powyżej kolan. Odkładamy stopy na matę, zaciskamy mocno uda na klocku, przenosimy dłonie w tył, daleko za biodra, palcami w dół do nich. Rozczepisz palce dłoni, ściśnij klocek udami i z wdechem unieś miednicę w górę. Purvottanasana, blat stołu, mocne plecy. Wydech, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową, wypchnij się od dłoni i od całych stóp. I wdech w pozycji. Żebra rozszerzają się na boki, aktywne wnętrza dłoni, aktywne całe stopy na macie. I wydech, wciągaj brzuch, pępek do kręgosłupa, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, aktywne mięśnie dna miednicy. I jeszcze jeden wdech w pozycji, najmocniej jak możesz odepchnij się stopami dłoni od maty. I wydech, wciągnij brzuch, zacznij opadać pośladkami w dół do maty, ale jeszcze nie odkładaj ich na matę, odpychając się od dłoni. Powolutku przynieś sobie pośladki z klockiem lub bez między dłonie, zostaw pięty na macie, wycofujemy pośladki za linię dłoni, odpychamy się tutaj bardzo mocno naszymi dłońmi od maty, ściskamy klocek, jeśli go masz. I wdech, odpychaj się mocno, mocno dłońmi od maty, doklejaj całe wnętrza dłoni. I wydech, wciągaj brzuch, zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy, ściskaj klocek. Głęboki wdech, mocniej dociskaj kciuki do maty, lekko miękkie łokcie, odpychamy się aktywnie od dłoni. I długi wydech, wciągaj brzuch, ściskaj klocek udami, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, mięśnie dna miednicy aktywne.
I jeszcze jeden wdech w pozycji. Wytrzymaj, mocno odpychaj się od dłoni. I uwaga, wracamy do Purvottanasany. Z wydechem ściśnij klocek, wciągnij brzuch. Zacznij wracać stopami na matę. Odpychaj się mocno, mocno od dłoni. Unieś miednicę w górę. Zostań. I wdech w pozycji, podwiń kość ogonową. Poczuj całe stopy i wnętrze dłoni na macie. Odpychaj się od nich aktywnie. I wydech, wciągaj brzuch. Ściskaj klocek udami, podwijaj kość ogonową. I wdech w pozycji, mocno odpychaj się od dłoni, od stóp. Nie opuszczamy miednicy pośladków w dół. I wydech, wciągaj brzuch, zaciskaj mięsień dna miednicy, zbliżaj do siebie guzy kulszowe, pracujemy mula bandą. I jeszcze jeden wdech w pozycji, już ostatni. Odepchnij się najmocniej jak możesz od stóp i dłoni. I z wydechem na mocno wciągniętym brzuchu wracamy sobie na matę, ale od razu doklej łopatki do pleców, mostek wysoko, z wdechem ostatnia nawasana. Odrywamy stopy od maty, ramiona równolegle z klockiem lub bez nawasana. Wydech, wciągaj brzuch, opuść barki w dół, doklej łopatki do pleców. I wdech, zaciśnij mięśnie krocza, zbliż do siebie guzy kulszowe, aktywna mula banda. I wydech, wciągaj brzuch, trzymaj pozycję, jeszcze jeden oddech. I jeszcze jeden wdech. Dla chętnych ramiona w górę, barki w dół od uszu, trzymamy równowagę, aktywny środek pleców. I wydech, wciągnij brzuch. Ostatni raz w pozycji. I z wdechem stopy na matę. Odłóż klocek. Możesz złączyć stopy, przejść do lekkiego skłonu. Poddychać głęboko, spokojnie. Możesz też położyć się za chwileczkę na macie. Jeżeli nie masz klocka, unieś miednicę w górę, rozciągnij przód pleców. Jeśli chcesz, spleć dłonie pod kością krzyżową i zrotuj barki na zewnątrz. W wersji z klockiem, klocek średnią wysokością lub najmniejszą podsuwamy pod kość krzyżową, tam gdzie poczujemy jej wbicie punktowe bez napięcia w lędźwiach i prostujemy sobie nogi i z wdechem ramiona. Wersja łagodna dla lędźwi, przybliżamy stopy do klocka, łączymy je i zsuwamy się nieco w górę z niego, tak żebyśmy czuli rozciągnięcie w dole brzucha i w pachwinach. Zostańcie w skłonie i w rozciągnięciu klatki przodu ciała przez pewien czas, tak długo jak potrzebujecie. Przejdźcie sobie później do siawasany, prostych nóg i ramion na macie. Odpocznijcie, porozciągajcie się jeszcze wygodnie we własnym zakresie. Ja już Wam na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na bloga Black&WhiteYoga, blogspot.com. Ania, nauczycielka Vinyasa Jogi. Mocna joga, aktywacja mula bandy, aktywacja mięśni głębokich. Namaste, miłego dnia.